Cześć, witajcie, z tej strony Matizo i dzisiaj ze mną jest...
Dzień dobry. Francesco.
I...
Julek jeden. Jul jeden, dwa, trzy.
No dobra, to lecimy z odcineczkiem. E, gramy w Murder Mystery, czyli taki Among Us. Trochę. I proszę się nie pultać, bo trochę to jest Among Us. Nie w stu procentach, tylko trochę Among Us. Among Us! E, pytanie, specyficznie się jakoś chowamy, czy pewnie mnie któryś z was zaraz dziabnie, bo tak lubi.
Jak
Popatrz.
można. Tak, gonię cię.
Chodź, chodź. Ej, Matizo mnie goni! Zgubiłem go. Już?
Wow!
Szybko poszło. Łatwy kill.
That was fast!
Easy win.
Ale dużo zebrałem monetek, zobaczcie. Cała jedna monetka.
Franek is impostor. A the
Francesco was the impasta. Impasta. Impasta.
impostor.
Impasta.
Chodźcie, po głosowanie na mapę jest. Faktory.
Faktory, no faktory.
A ja se pójdę do Secret Automatu.
Ja, ja też. Sz.
Dlaczego? Ściskam się.
Sz.
Ostatnio przytyłem.
A ty masz jakiegoś skina na rewo...
A macie jakieś, macie
R, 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 rewol, rewolwer? Rewolwer.
jakieś emotki?
A ja gdzieś popatrz na moją rękę, która jest w lewo do
No nie masz.
No właśnie.
Ja mam fajny skin na miecz.
A ja jestem miły.
Nie patrz na mnie, Julek.
Ja na ciebie nie patrzę. I nie mów moje, nie mów mojego imienia, Franek.
Julek! Julek! Chcesz... Julek, nie zabijaj mnie.
Franek.
Ja się boję wszystkich, powiem tyle.
No i...
Ej, idziemy robić sekretną sztuczkę prawo, lewo, pra...
O, Matizo!
Ej, chodźcie, chodźcie, coś wam pokażę, chodźcie. Chodź, chodź, chodź Jul Franek, bo nie wiem, który... Ej, wy macie dobrze, bo wy macie takie same skiny, które z was może po was pomylić.
Właśnie jest głupie. Czemu ty nam zrobiłeś?
Co?
A, zostaw mnie!
I co? Co? Ja nic nie robię.
Zobaczcie, robimy tak.
Odejdź ode mnie.
O.
Dzięki, ja wolę mieć kasę.
Tu.
Siwo robię. Zbieram ten lockdown.
Jak coś, to my się nie teamujemy, jeżeli nawet. Proszę to
Tak.
Nie, ja bardzo chętnie wbiłbym
przesyłać, przestać wysyłać serduszka i te. Proszę.
Nie teamujemy się. O, Mati ucichł. Mati zabity.
siwo.
Jeszcze nie dzisiaj.
Ej, typ, typ mnie goni.
Pamiętajcie, że martwi nie mogą się od...
No naprawdę!
No jak ten monitor mnie gonił, rozumiesz?
Idealny monitor.
Idealny monitor. Dlaczego, dlaczego dałeś monitora do naprawy? Chciał mnie zabić.
Hello?
O nie! To źle.
Mamy problem.
Monitor i sus.
Hotel dwa, hotel dwa. Najgorzej jak w tym czymś takim, w tej kanciapie bez miejsca jesteś tym. Imposta.
Impasta. Dobra, lecimy z tym koksem.
Ej, zbugowałem się w automacie. Nie mogę wyjść.
No to się przekręć.
Hello?
Wiem, może użyję emotki. Nie udało się. Życie inocenta.
Julek, nie bij mnie. Nie patrz w mój ekran.
Chodź tu, zaraz cię tak bardzo zabiję.
Boże, to jest najgorsza mapa. Kto wybrał hotel? Co było jeszcze do wyboru?
Everyone! Everyone was choose this.
Strzelają! Strzelają do mnie! Strzelają!
Franek. But the imposta. Hej!
Hej, przystojniaku.
<laughs> Jak, jak ty się tam... Czemu ty latasz?
Pomogę.
Franek lata w ścianie. Pora na śmierć. Pokażę ci jak.
Jak tu wejdziesz, to już nigdy nie wyjdziesz. Pamiętaj, że jak już tu wejdziesz, to nigdy nie wyjdziesz.
A ja chcę coiny!
No to masz problem. Tizo, że... A, nie może.
Czemu tu wszyscy skaczą?
Franek, popatrz na chwilę na Robloxa.
Skocz, skocz, kiedy inni tańczą.
Nie, proszę nie śpiewać mi muzyki, copyright.
Jest pomarańcz.
Co?
Co?
Nie bardzo. Ja wszystko wyjaśnię.
Nice camper. Mati! Mati jest! Mati jest!
<laughs>
No cóż, jak tu wejdzie, to i nigdy nie wyjdzie. Nie znajdziesz mnie, Mate... Matizo.
Wiesz, tylko problem jest taki, że ja jestem głupim kamperem, którego nikt nie lubi.
X-rayu. Jest takie, że ja jestem na X-rayu.
Problem jest taki, że mam X-raya.
O! Jestem coin is full. Mam coina fulla. Mam full coina.
Witaj. Gdzie jest normalny gość?
Normalnie.
Jumpscare! Idę sobie, idę, a tu nagle Mati do mnie skacze z dachu.
Paweł Jumper!
Wyobrażasz to sobie? Idziesz sobie, idziesz, a tu nagle jakiś gość skacze do siebie z dachu. Kurczę, straszne. Kaczki pieczone.
A ja se kampię. I przy okazji buduję domek w Minecrafcie. <laughs>
Tylko ty, Matizo, jakaś typiara z y, skinem do pistoleta, bo tak jakby ona ma już pistolet. I Franek.
I ja!
Wiem.
Wygrałem!
To jest właśnie ona za
Ale nie, G G. Teraz wszyscy w komentarzach, bu, ale on kampi, bu. <laughs>
Wygrałem! Nic mi nie możecie zrobić.
Daję łapkę w dół.
Bożeś kampi.
Jestem... Jestem mistrzem kamperstwa.
Cześć, następny odcinek Q and A, bo
<laughs>
Laboratorii, błagam was, nie House dwa.
no laboratory lepsze dla e, Q and A.
Dawaj tutaj.
Dlaczego akurat Q and A? Bo po kampieniu w Robloxie miałem dziesięć tysięcy komentarzy.
O, będzie to. Miałem pomysł zrobić jakąś animację, ale szczerze mówiąc mi się po prostu nie chce. Jestem leniwy.
Mogę ci wysłać moje wojny Lego.
Śled.
Wojny Lego.
Tak, nagrywam się swoimi nocami.
Genialny pomysł.
<laughs> Możesz to wysłać.
Julek, najnowszy youtuber, miliard subskrypcji. Jak się gubi.
Ten hol jest najgorszy, bo tu możesz
Wojny Lego dwa.
Cześć!
dostać kosę dosłownie od każdego.
Ja nie lubię
Ała! Kurczę, misklik, prawie bym się nie z-, z-, bym cię zabił przy ludziach. A ty, chodź do kuchni. Chcę zrobić z tobą złe rzeczy.
Somebody
Szukam, szukam miejsca.
Na przykład
was stuck in a washing machine.
chciałbym zrobić z tobą złe rzeczy. Na przykład kartę bym ci złamał.
Dobra, to nie jesteś ty.
Serio?
Ten, ten co tutaj biega taki. Wiecie co jest, wiecie co jest najgorsze?
Wiem, taka typiara, taka typiara jakby, a nie, ona jest.
Wiecie co jest najgorsze? Zróbmy sobie wszyscy takie same skiny baconów, będzie problem. Z zrozumieniem, który z nas jest y, fałszywy, który z nas jest prawdziwy.
I tak nagle goni się taki bacon, a później szeryf zabija niechcący innego z nas.
To jest genialny pomysł. Ale czemu tu le... A, jeden był to... No, ale to jest ten pewnie! No to jest takie...
Ja tak nie lubię. Tak nie lubię tego spota.
Dead body report. Jak kuleję z angielskim, to nie moja wina. Jestem polski chłopak.
Cię nie usprawiedliwia.
Ui. Ciekawe, gdzie jest Franek. Bo se gra w Minecrafta. A, Franek nie żyje.
A, to jest ten, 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 to jest ten. A, to jest ten. To jest jednak, był ten purpurowy, bo wszyscy już żeśmy chyba e, kopnęli w kalendarz. To był ten purpurowy, ja wiedziałem od razu.
Też, jak tylko zszedłem do piwnicy.
Jak
<laughs> Ale cię pojechał!
jak,
My nie gramy w Among Us.
jak, do, jak doszliście do tego... O nie! Jak doszliśmy, jak ktoś doszedł do tego momentu, to proszę o napisanie komentarzu, to jest ten.
To jest Among Us. This game is very sus.
Sus, sus, sus.
Sus, sus.
Among Us.
Oj, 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 oj.
Among Us is very sus.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 na moim świecie wylała się lawa. Oj, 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 oj.
Tu, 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 tu.
Wow! Potężnie!
Wrong.
Potęż, potężny.
Headshot, widziałeś to?
Potężny frag. To było potężny frag.
dziesięć na dziesięć.
Kurczaczki.
Pisz mi w uszach.
To co? Może jeszcze dzisiaj nagram odcinek z Jailbreaka ewentualnie. Ej, dawajcie, po, da, ej, robimy ludzkie schody, szybko, ludzkie schody, ludzkie schody.
Ty mały Barapunciu!
Gdzie?
Bank na bank!
Czekajcie. E.
Nie, bo tu jest dużo otwartej przestrzeni.
Nie, ma...
Ja chcę na bank!
Powiem wam tak, ja się czuję pewniej na tej otwartej przestrzeni, bo tak to jest dużo miejsca i można łatwo unikać wszystkiego.
No tak, ale teraz dropnę.
Ale to nie jest fajne.
Znając moje szczęście, teraz dropnę mafię. Znaczy dropnę mordercy będzie. Haha.
Yeah, boy.
No o Boże, wiedział! Mateusz, zamknąłem drzwi.
Franek na sto procent nie jest.
Dlaczego?
Mateusz, wypuść! To szybko zrobimy mu pranka, pranka, zamykamy drzwi.
Hu, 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 pranki, hu, hu, hu.
Jak patrzysz mi w ekran?
Nie.
Kurde, nie ma, ale tutaj nie ma miejsc do kampienia.
Ostatnio mój przyjaciel...
O Boże! Teleportowała się za mną!
Wczoraj mój przyjaciel
Umarłeś?
powiedział, że jest brzydki. Ja w sensie jest.
Bo jest.
Minecraft is the best.
O nie, o nie, jakbym za, zanim kto jest przy mną telewizorek.
Odsuń się.
Dobra.
O, już wiem, kto jest mordercą. Ta czarn... Ta czarn...
O ja mam.
Rage quick.
No bo ona mi podeszła pod celownik. Francesco, ty to ją widzisz. Weź ją strzel. Gdzie jest w ogóle rewolwer?
To nie jest Francesco!
Cicho.
To jestem ja.
Ja mam nóż na plecach taki fajny.
No, kto...
A ja też mam fajnego.
Kur...
Ale ja mam taki, ja mam skina i to genialne, bo ja mam skin.
A ja mam dużego noża.
Napisz body report, body report, proszę! Proszę, napisz to.
Okej.
Aha, to są, to są teammateci. Super.
No cóż, jak ludzie się teamują, to czas stąd uciec i się zakampić.
Weź gdzieś do budynku się skamp. Body report.
Okay. Parabole tańczą, parabole tańczą.
Któreś z tych na pewno do niego można wejść.
No nie! Ona cheatuje!
Dostał kosę. To się jeden... Ej, jak on się tu w ogóle...
Cheatuje.
A, to jest drabina? Ej.
Mówisz, żebyśmy nie przeklinali, tymczasem ty.
Mam max czas i zaraz skończy się gra.
Jak ona się tu nie wie?
Mam dużo czasu, nie idę do mordercy.
<laughs> Jest!
Nie ma tak.
Jest! Among Us.
O. Schowam się w szafce.
Ej, a dawajcie robimy sobie na szybkości difficult skiny, a potem wchodzimy na, na ten... Francesco, jesteś idealny.
Nie.
Jesteś tylko ty i chłop, który jest normalnie ubrany za takiego najprostszego skina i ukrywasz się ciągiem za tym.
No mistrz, mistrz Polski po prostu jestem.
Co?
Sus, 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 albo...
Inocenci wygrali i mamy przegraną. Co jest? What?
No, win.
Tu, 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 tu. Ale,
Ty masz, ty masz przegraną, bo zginąłeś.
ale nie, times, y, czas upłynął już?
No już jestem.
Hotel dwa, hotel dwa.
Dobra, wolę tego workplace'a niż ten hotel.
A nie, bo ja teraz będę mordercą.
A dobra, jak Julek będzie mordercą, to hotel dwa.
<laughs>
Blade, kurczaczki.
Dobra, chłopaki.
Pieczone.
To będzie najpewniej już nasza ostatnia runda i będziemy może...
Nie, ja muszę być imposterem. Taka jest zasada.
Dlaczego?
Bo tak chcę.
Łatwo, łatwo.
Ja Mam czternaście procent.
Zabiję cię. Zabiję cię, palapunciu.
S?
Ja mam... Ja też mam czternaście procent.
Julek, bo ja się cię, bo ja się boję. Mogę się trzymać obok ciebie.
Ale ty już... Okej. Ale ty już raz byłeś, Franek, imposterem, a ja nie byłem.
Czemu on był tosterem?
Ja nie byłem impostorem.
Byłeś tosterem, przecież cię zabiłem i wygrałem.
Nie?
A nie, to był komputer. Ej, komputer mnie go... A nie.
Tylko zastrzel. W Ameryce wszyscy mogą mieć broń.
Ale ja...
Boże, tu jest tyle ciał.
W dystrybutor nie strzel!
This is America.
This is America.
Nie! This is Among Us. W opony strzelaj. Żebyś dystrybutor nie strzelił.
Bardziej pokażę ci, jak to wyglądało. O, hej!
Wiem! O to mi, na tym właśnie za, zależało mi na zaskoczeniu.
A! Ale jakie widziałeś, jakie triki tutaj były robione?
O nie! Ziomeczka w różowych włosach, Julek, uważaj! Ona jest mordercą!
Fajnie, że zdążyłem jeszcze usłyszeć informację, a potem ci się film urwał.
O! Mam moją miejsce na kampienie! O kurde! Morderca tu nie wyjdzie, bo stąd się nie da wyjść.
Naprawdę?
No, ja tam wszedłem, żeby się z nim pobawić.
Ale gdzie dokładnie jest to miejsce?
Ale...
Pokażcie.
Nie mogę ci powiedzieć. To jest moje miejsce.
Matizo, chciałbym zrobić z tobą złe rzeczy. Na przykład kark bym ci złamał.
Dobra, raz kosie śmierć. Pokażcie, gdzie to jest.
Ui, różowa! <laughs> Jaki krzyk! I to idealnie wtedy, kiedy mnie zabiła.
One may... One... Uh,
Już się skończyła gra, a nie, jeszcze nie.
nie, bo właśnie zabiła szeryfa.
No nie.
Możesz sobie ten nożyk... Kurczę! No nie!
Jakie przestępstwo.
Aaaa!
Mm.
Brzmisz jak samochód.
Nie, stąd da się wyjść. I zostałeś ty, yy,
Ej, no impostor.
I ona?
jakiś hamak i mister Morderca.
Nie Among Us. Co ty piszesz? Piszesz? Jest A, M, O, G.
No. Nie no, łatwa gra. Słaby ten morderca.
Czemu tam podskoczyłeś i ona cię prawie widziała?
Widzisz? Amogus, nie Among Us.
Nie no, łatwa gra.
Widzę, że al... Boże, ale ona go zaraz... Nie, nie, nie znajdzie go? Co jest? W sensie, Francesco, zostań tutaj, bo ona po nóż... Ona raczej po pistolet... Raczej po pistolet nie opłaca ci się biec, bo raczej pewnie... Ile ci zostało jeszcze czasu?
Już, już jest koniec.
That was fast.
Bo jak jest dziewięćset expa, to już wygrywasz.
Roślia.
Wiem. Dobra, słuchajcie, chodźcie, szy- chodźcie wszyscy do mnie, tu pod bramę.
No. Nie, Mateusz! Nie szalej.
Nie, Mateusz, ja muszę być impostorem.
Kończymy ten odcinek. Słuchajcie, ja do was macham.
Mateusz impostorem.
Żegnam się z wami. Życzę miłego dnia.
Co ty robisz?
Pa, pa!